Kochani, dzisiaj poruszam temat, który dzieli ludzi na pół. Albo uwielbiasz lizać brązową rozgwiazdę i chcesz to robić non-stop, albo to coś, czego nie chcesz nawet dotknąć końcem kija. Ale jeśli jesteście ciekawi, to mam dla was 6 mega ważnych kroków, jak lizać pupunię jak prawdziwy mistrz. Krok pierwszy. Pogadajcie z partnerką. Słuchaj, kotku, czy kiedykolwiek miałaś mizianą pupę językiem? Chciałabyś, żebym spróbował? Co byś powiedziała, gdybym zjechał troszkę niżej językiem w trakcie zajmowania się twoją perełką? Kluczowa sprawa. Ta rozmowa musi się odbyć poza sypialnią. Upewnijcie się, że wasza partnerka naprawdę chce spróbować i w pełni się na to zgadza. Krok drugi. Przygotujcie się porządnie. Dupeczka musi być czysta jak łza. Może warto się ogolić albo pójść na woskowanie? Kąpiel tuż przed akcją to podstawa. Mydełko, dokładne spłukanie, żeby nie było żadnych niespodzianek czy jakiegoś tam nie do końca wytartego papieru toaletowego. I uwaga na dietę. Tego dnia żadnych curry ani pikantnych żarełek. Nikt nie chce trzymać gazów, kiedy ma się odprężyć i czerpać przyjemność. Prawda jest taka, że kiedy pupa jest czysta, to jest jak lizanie każdej innej części ciała. Tyle, że diabelnie przyjemne. Krok trzeci. Zacznijcie od masażu pupy. Zanim wsadzicie język w krainę rozkoszy, pomasujcie te pulchne półkule. Lekkie głaskanie, delikatne ściskanie palcami dotykajcie górę szczeliny. Niech się podkręci, niech poczuje chęć. Powoli zbliżajcie się do głównego celu, aż w końcu delikatnie dotknijcie czubkami palców jej miedzianego wąwozu. Krok czwarty. Całujcie i liżcie pośladki. Kiedy jest już całkowicie podkręcona, zaczyna się prawdziwa zabawa. Całujcie i liżcie bardzo blisko jej kakaowego oczka, ale jeszcze nie wprost. Góra szczeliny, boki, niech się jeszcze trochę pomęczy z pożądania. Krok piąty. Rozsuńcie te pękate półkule i wjeżdżajcie jęzorem. Zaczyna się delikatnie, środkiem języka, długie, powolne liźnięcia od góry do dołu. Eksperymentujcie z różnymi technikami, czasem jak motyl, czasem jak młot pneumatyczny. Krok szósty. Pytajcie, jak lubi. Słuchajcie swojej kobietki, patrzcie, jak reaguje, ale też wprost pytajcie. Jak ci się podoba? Wolisz szybciej czy wolniej? Może mocniejszy nacisk? Może lubi, jak wbijasz swój język głęboko albo nawet siesz tam? Dajcie jej dokładnie to, czego pragnie. Krok siódmy. Bawcie się dobrze. A teraz czas na informację bonusową. Ale jest ona tak naprawdę najistotniejsza. Wasze bezpieczeństwo.
Przede wszystkim nie bawcie się w to z osobami, których nie jesteście pewni. Wyjątkowo łatwo zarazić się chorobami wenerycznymi w trakcie zabaw przy kakaowym oku. Pamiętajcie również o tym, że flora bakteryjna różni się w tym miejscu od tej, która jest w pochwie partnerki. Dlatego nie liżcie jej krainy rozkoszy zaraz po tym, jak zajmowaliście się jej pupą. Może wtedy dojść do infekcji pochwy. Najbezpieczniejszym sposobem jest używanie prezerwatyw do seksu oralnego. Pamiętajcie, żeby stawiać swoje, jak i partnerki bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. Ja osobiście uwielbiam lizać pupuję, jak i mieć ją lizaną. Bez względu na to, czy oferujesz, czy odbierasz, wejdźcie w to na maksa. Pamiętajcie też, że możecie powiedzieć stop w każdej chwili.
Wiesz co, skarbie, nie czuję się z tym komfortowo. Fajnie, że spróbowaliśmy, ale to nie dla mnie.
A na koniec pod prysznic. Wymyjcie usta, twarz i tyłeczek. Higiena to podstawa. Kochani, kakaowe oko to jeden z najgęściej unerwionych fragmentów naszego ciała. Nie marnujcie tego potencjału. Eksplorujcie i bawcie się dobrze. Dajcie znać w komentarzach, czy odważycie się spróbować. Ja jestem dr Dydol, a to była Seksuologia na luzie.